Cześć, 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 siemaneczko wam wszystkim. Ja jestem Hexa, a to kolejny vlog. I znowuż przepraszam was za przerwę. Nie mam czasu nagrywać, no bo po prostu albo to gdzieś wyjeżdżam, albo po prostu nie mam dostępu do mojej konsoli. Też po prostu nie ma czasu. Ale mam dla was niespodziankę. Szykuje się wspaniała seria. Zagrajmy w Call of Duty Black Ops 2 na multiplayerze. Myślę, że szykuje się to naprawdę bardzo fajna seria. I szykuje się też druga seria, która będzie jeszcze lepsza. Battlefield 4 na multiplayerze. Proszę was, naprawdę. Battlefield 4, wielkie mapy, wspaniała rozgrywka, wspaniała grafika, wszystko jest tam wspaniałe. Więc ja dziękuję wam za tego vloga. Żegnam was, subskrybujcie, komentujcie. Cześć!